Proszę Państwa, dzisiaj wirtualne biuro, ponieważ <clears throat> spóźniliśmy się już 2 minuty, dojedziemy szybko. Chwilę o mnie, nazywam się Eryk Skłodowski, jestem wspólnikiem, członkiem zarządu w grupie Skłodowscy. Teraz w ogóle jestem wiceprezesem, szkoleniowcem, wdrożeniowcem, brydżystą, kapitanem jachtowym i motocyklistą. Tak szybko o mnie. Gdybyście Państwo się nie zgapili, nie przepuścili następnych naszych webinarów, zapiszcie się na listę mailingową, dostaniecie wszystko na tacy. Co miesiąc link do listy prezentuję. Widać, słuchaj, dzień dobry Pani Anno. No, solidna firma od razu napisała, że widać i słychać. Czym jest ten projekt? Ja zmieniłem trochę definicję. Ten cykl webinarów ma za zadanie pokazać Wam, a nawet udowodnić, że to, czym się my zajmujemy jako biura rachunkowe, to jest biznes jak każdy inny. Prowadzony przez skrupulatnych ludzi o wielkiej dozie odpowiedzialności, czasami nawet za dużej, ale jednak biznes. No i ten cykl webinarów to jest kontynuacja, jakby dopowiedzenie do tego wielkiego szkolenia z zarządzania biurem rachunkowym, które zaraz przedstawię. Webinary będą o 8:30. Niestety muszą być o takiej godzinie, bo mój plan dnia czwartki właśnie tylko na takie pozwala. Za 2 tygodnie będzie praca na dokumentach elektronicznych. Pokażemy Wam, jak my to robimy od wielu lat. Część z Was już widziała. A czwartego miałem wpisane PPK, ale ponieważ dużo ludzi pisało do mnie i poddawało jeszcze inne pomysły, to ja bym poprosił, żeby Państwo, jak macie tylko na to czas, to, bo jak nie, to będzie PPK 4 kwietnia, czyli umowa na prowadzenie PPK, ale nie w takim zakresie naturalnym, że coś tam się pojawia na liście płac, tylko w pełnym zakresie, czyli łącznie z o, ktoś mi napisał, że prezentacji nie widać. Dziękuję. Czyli łącznie z bo to jeszcze, ja czasami takie błędy popełniam, tak? <clears throat> Był slajd <clears throat> o mnie, był slajd o zapisaniu się na <clears throat> subskrypcję, był slajd o tym, czy jest ten projekt, tutaj ja opowiedziałem i teraz mamy PPK 4 kwietnia. Jak macie Państwo chęć to zmienić, to czekam na wiadomości. No i ponieważ jest marzec, to między 13 a 25 w marcu nie będzie webinarów, bo i tak mamy w marcu roboty od do diabła. Mamy też grupę, tam jest już nas ponad 300. Ta grupa zajmuje się wyłącznie zarządzaniem biurem rachunkowym. Tam nie ma żadnych tematów z księgowości, z ZUS-u, z kadr, z płac, Tylko zarządzanie biurem rachunkowym. Jeżeli jesteście zainteresowani, serdecznie zapraszam. Poruszamy tam ważkie tematy i zaraz powiem dlaczego. A te webinary, które dzisiaj <clears throat> Państwo oglądacie, będą trwały 20-30 minut, ta część taka otwarta, a zarazem z częścią zamkniętą możecie Państwo nabyć wszystkie dokumenty, załączniki, procedury, no po prostu całość razem z nagraniem. Więc zachęcam do tego. Zachęcam w ogóle do tego, żeby to zrobić w ten sposób, żeby kupić to całe duże szkolenie, a po tym dużym szkoleniu te webinary są za 5%, więc będziecie mieli szansę zadawać nam pytania w tym zakresie. I to jest właśnie to duże szkolenie. Na tym szkoleniu jest profesjonalna obsługa nowego klienta, czyli cały proces przejścia, jak go pozyskać, żeby go nie stracić. Jest wycena usług kancelarii, duże szkolenie, jest cała umowa omówiona. Ostatnio omawialiśmy kawałek tej umowy. Jest monitoring klienta, czyli jak przypilnować, żeby wszystko było dobrze. I jest aktualizacja OKSEF, a wszyscy Państwo, którzy mają to szkolenie, mogą sobie potem z tych webinarów korzystać z rabatem 95%. Przebrnęliśmy przez część opisową tego, co się tutaj dzieje. Natomiast to <clears throat> chciałem się z Państwem podzielić na początku taką myślą, dlaczego my w ogóle robimy między innymi wirtualne biuro. Bez znaczenia, proszę Państwa, jest fakt, jak ciężko pracują wasi ludzie. Naprawdę bez znaczenia. Bez znaczenia jest fakt również, jak wspaniała jest kultura organizacyjna. Może to być bez znaczenia. Nam w ogóle super macie w firmie. Bez znaczenia jest również, jak doskonałe jest to, co robicie. Wasz produkt, wasza usługa i jak szlachetne macie motywacje. Jeżeli nie macie dobrej strategii, wszystkiemu zagraża porażka. To nie ja jestem autorem tych słów, tylko Montgomery, o ile pamiętam. Natomiast ja staram się na tych webinarach powiedzieć, jak prowadzić biuro rachunkowe, żeby osiągnąć sukces. Sukces mierzony nie tym, że prowadzę biuro i obsługuję 70 klientów i zarabiam 10 tysięcy złotych, tylko mam organizację, która zarabia pieniądze, czyli poza tym, że zarobię na siebie, poza tym, że zarobię na Poza tym, że zarobię na moich pracowników, o których też będę mówił, to ta organizacja zarobi pieniądze, ja w ogóle będę zadowolony, nie będę zarobiony po kokardki, nie będę miał na nic czasu i nie będę pracował do 20 i 20 i 25 to nie będzie dla mnie Armagedon zawsze. Chciałbym o tym powiedzieć, że dobre ustawienie biura rachunkowego może spowodować, że odniesiecie Państwo sukces nie tylko materialny, ale również społeczny, ale również w takiej spokojnej pracy. Po tych 30 latach działania Kancelarii Podatkowej Skłodowscy my wiemy, że praca w normalnych godzinach pracy i nas, i naszych pracowników to też jest sukces. I nie zależy to od tego, jacy fajni jesteście, jacy mądrzy, co robicie, tylko zależy od tego, żeby mieć dobrą strategię. Musiałem to powiedzieć, bo przyszło mi to do głowy dzisiaj w nocy, więc rano dopisałem, ale chciałbym, żeby właśnie te webinary opowiadały o tym, <clears throat> do tej pory one to robiły, jak zrobić, żeby organizacja, którą prowadzimy, prowadzicie Państwo, odniosła po prostu sukces, żebyście Wy odnieśli sukces. I jedziemy, proszę Państwa, dalej. Wirtualne biuro. Po pierwsze, dla kogo? Na początku myśleliśmy, że to będzie tylko dla naszych klientów, czyli dla klientów biura rachunkowego. Potem się okazało, że to wcale nie musi być tylko dla naszych klientów, dlatego że tak dopracowaliśmy procedurę prowadzenia wirtualnego biura, że tak dopracowaliśmy, proszę Państwa, tą procedurę, że właściwie w tej chwili możemy prowadzić to dla wszystkich i to bardzo, bardzo bezpiecznie, tak? To jest bardzo ważne, żeby to robić bezpiecznie. Po drugie, po co? Oczywiście motywy nasze są oczywiste. Po to, żeby jeszcze lepiej opiekować się klientami. Klienci odbierają usługę wirtualnego biura jako rzecz, która dla nich bardzo jest potrzebna, pomocna. Nie muszą chodzić na pocztę, wszystko dostają w TaxOrderze, w portalu klienta, po prostu dostają to na swój komputer, tak, w internecie. Oczywiście rozumiem sytuacje, w których ktoś nie ma systemu do zarządzania dokumentami, to wtedy trzeba te dokumenty w uzgodniony z klientem sposób, zaszyfrowane, niezaszyfrowane, wysłać mu zwyczajnie mailem, żeby on je tylko dostał. Tylko musicie zbierać te dane, kiedy i co wysłaliście. Natomiast my mamy cross-selling, po polsku do sprzedaż, my mamy dodatkową usługę, my mamy dodatkowe pieniądze i to wcale nie jakieś specjalnie drobne, a klient jest fest zaopiekowany, dostarczamy mu dodatkową usługę. Tak jak dostarczamy usługę archiwizacji, pewnie będzie coraz mniej popularna, ale na razie nic się nie dzieje. Tak samo dostarczamy wirtualne biuro. Po to właśnie to robimy. Za ile? Proszę Państwa, ja będę pokazywał te pakiety później, ale mamy trzy pakiety dla naszych klientów. Pierwszy pakiet to jest pakiet, w którym my za zadanie, tak bo tam jest ileś tych punktów, które i będę za chwilę o nich mówił, on ma za zadanie poinformować klienta, że coś przyszło. Czyli klient dostaje od nas maila, przyszła przesyłka pocztowa, drogi kliencie. I on ma sobie od nas ją odebrać. Ten pakiet kosztuje 1000 chyba, będę miał później ceny, 400 zł, tak czuję, rocznie. Tak? Czyli za 100 zł z małym okładem miesięcznie klient nie musi chodzić na pocztę, cała jego korespondencja jest odebrana i czeka u nas w biurze, w którymś z oddziałów i oczywiście cała ta korespondencja może być według innych ustaleń klientowi później odsyłana na inny adres również. Nie musimy nic z nią robić, jeżeli klient nam tego nie zleci, natomiast jeżeli zleci, to po prostu przekazujemy mu to kurierem czy czymś za dodatkową opłatą. W jakim systemie? No my to robimy w TaxOrder, tak? W portalu klienta. Zawsze używamy systemów elektronicznych do obiegu dokumentów. My wtedy widzimy, czy klient te dokumenty odebrał, czy nie odebrał. Możemy do niego zadzwonić, bo przyszło coś z sądu, tak? Dziewczyny tam troszeczkę się do tego więcej przykładają, niż to wynika z naszej umowy. Ale ważne jest tylko to, żeby system, z którego Państwo korzystacie, żeby on był opisany i zawsze taki sam, bo system pod tytułem zbieram te dokumenty i je spisuję u klienta na karcie jakiejś, co i kiedy przyszło, też jest wystarczające. Jeżeli wpiszę dla każdego klienta, otworzę sobie Excela i w tym Excelu będę spisywał, co i kiedy przyszło, bo chodzi o to, że my, prowadząc wirtualne biuro, odpowiadamy za tą korespondencję. Musimy wiedzieć, kiedy co przyszło i kiedy wyszło. Nie możemy tylko tak, Panie Marku, coś przyszło i gdzie jest ten list, nie? Musimy tego nadzorować. Robiliśmy to kiedyś bez TaxOrder.
I też się dało. Oczywiście tax order daje nam niesłychaną wygodę. Tax order daje nam niesłychaną wygodę, ale można to robić i bez tax ordera. I jeszcze za ile nie skończyłem. Za ile? Standardowo tylko informujemy. W drugiej wersji, proszę Państwa, informujemy, że jest, ale otwieramy kopertę, skanujemy ten dokument i wrzucamy go do tax order. Kiedyś wysyłaliśmy go mailem i tam gdzieś zapisujemy ten skan u siebie na dysku u klienta, żebyśmy mieli później do niego dostęp, jakby klient jeszcze coś od nas chciał. Za te 100 parę złotych miesięcznie klient, będę o tym mówił później, musi zapłacić za całą usługę z góry. Za te 100 parę złotych miesięcznie warto taką usługę dla klienta mieć, szczególnie, że pamiętajcie, że my mu świadczymy jeszcze inne usługi. W większości z nich, takich, co im nie prowadzimy księgowości, to pewnie mamy może no, po wielu latach, tak? Ale myślę, że nie więcej niż 20. A w sumie pewnie mamy na pewno ponad 200. I trzecia wersja jeszcze, proszę Państwa, to jest wersja z paczkami, tak? <laughs> Można do nas nadać paczkę, można mieć telefon stacjonarny, w sensie klient zadzwoni, to się wyświetla, no ale tutaj to już trzeba mieć system do zarządzania telefonami, żeby się wyświetliło na ekranie sekretarce, że dzwoni klient do tego i tego klienta naszego wirtualnego biura i my właściwie powinniśmy się przedstawić, że jesteśmy w firmie Kowalski Spółka z o.o. czy coś takiego. To jest też możliwe. Możliwa też jest tabliczka u nas w biurze, że tutaj ma ta firma siedzibę i tą tabliczkę na przestrzeni lat wykorzystało może i to czasowo dosłownie kilka firm, ale mamy to w ofercie, będę o tym mówił. To kosztuje dosyć dużo, bo o ile pamiętam chyba 200 czy 300 zł miesięcznie za to, że ta tabliczka będzie wisiała u nas w firmie i pokazywała, że to ma zadziałać. W jakim systemie mówiłem. I pamiętajcie Państwo, klient odbiera Waszą dodatkową usługę wirtualnego biura jako opiekę, możliwość skorzystania. Jak przyjdzie i powie, że stał na poczcie godzinę, no mówimy pana, za 1000 zł, 1000 tam chyba 300 czy 400 rocznie, macie to, drogi kliencie, wszystko w cenie. Ważna rzecz, Ważna rzecz, musicie o tym pamiętać, bo kary są srogie. Tego typu działalność trzeba wpisać do rejestru, ale to nie jest jakaś rocket science, tak jak trzeba się było kiedyś pomóc klientom powpisywać i samemu się wpisać do Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych. Tak samo teraz trzeba się wpisać do rejestru działalności na rzecz trustów i spółek, tak? Wchodzi się na stronę internetową, jak piszecie sobie w Google wpis do rejestru na rzecz trustów i spółek, to pojawi się Wam to, co ja teraz będę Wam pokazywał. I koniecznie tą rejestrację zróbcie, dlatego że kary są srogie. Obowiązkowo do dyrektora Izby Administracji Skarbowej w Katowicach. Tam akurat sobie wymyślili. Tak jak mandaty sobie wymyślili, proszę Państwa, że są w Opolu. O, to napisali, ale widzę, że pomagają moi ludzie. Tak jak sobie mandaty wymyślili w Opolu, tak wymyślili sobie w Katowicach. Jeżeli Państwo pozwolicie, to ja nie będę tego czytał. Ważny jest tylko punkt C, który mówi, że <clears throat> wpisowi do rejestru działalności podlegają przedsiębiorcy prowadzący działalność gospodarczą polegającą na świadczeniu usług w zakresie i dotyczy ABC zapewnienia siedziby, adresu prowadzenia działalności lub adresu korespondencyjnego oraz innych pokrewnych usług osobie prawnej lub jednostce organizacyjnej nieposiadającej osoby prawnej. Dokonujecie tego wpisu, to nie jest nic trudnego. Warto tylko o tym nie zapomnieć, żeby to zrobić. To jest oczywiście z ustawy o przeciwdziałaniu pieniędzy, praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Jakie dokumenty trzeba złożyć. Ja to nie będę tego czytał. Tak jak powiedziałem, z żywcem wyjęte z Google'a. Zapytałem się dziewczyn moich, które to robiły, które tą rejestrację przeprowadzały. One powiedziały, że ale Eryku, to żaden problem, wpisujesz sobie to w internet, cała lista się wyświetli. Ta cała lista się wyświetliła, ja ją umieściłem w prezentacji. I Państwo macie ją teraz tutaj pokazaną jedną po drugą. Nie będę, tak jak powiedziałem, tego wszystkiego czytał. I teraz jesteśmy już, proszę Państwa, na początku omawiania naszej umowy, już tak szczegółowo. Jeszcze pewnie kilka minut zostaną ze mną Państwo na Facebooku, a później będę musiał niestety, bo to szkolenie jest w części płatne, odłączyć tych, co są tylko na Facebooku i zachęcam serdecznie do tego, żeby sobie do tego szkolenia przejść na Teamsach. Dzisiaj będziemy omawiali umowę na wirtualne biuro, akurat w oddziale marki, ale to nie ma znaczenia, bo wszystkie te umowy są identyczne. Będziemy omawiali wszystkie załączniki i zarówno te adresowe, jak i pełnomocnictwo. I będziemy zajmowali się również, bo zadała mi pytanie Edyta, czy <clears throat> co zrobić z klientami, którzy zostają naszymi klientami, a potem po niebyciu już naszymi klientami, kiedy zrezygnują z usługi wirtualnego biura, dalej mają u nas adres. I to dotyczy zarówno firm wpisanych w KRS-ie, jak i firm, które są wpisane do Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. My mamy to opracowane. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale żeby wpisać adres działalności u Was w biurze, żeby wpisać adres działalności u Was w biurze, nie trzeba mieć umowy na to. Czyli gdybyście Państwo chcieli dzisiaj założyć działalność i wpisalibyście adres mój domowy, no byście go sobie gdzieś znaleźli, albo byście go w ogóle wymyślili, to nikt tego na etapie wpisu do KRS-u, wpisu do CEIDG nie sprawdza. Naprawdę. Ale nikt tego nie sprawdza. Dopiero jak będziecie się chcieli zarejestrować do VAT-u, albo w ogóle jak <clears throat> dotrzecie do urzędu, który dotrzecie do urzędów, których żądają tytułu prawnego do lokalu, to wtedy dopiero urząd poprosi o umowę najmu albo o coś takiego. Natomiast w sytuacji, kiedy tego typu umowa jest niepotrzebna, to klient może się wpisać na wasz adres i tyle. Więc sprawdźcie sobie przy okazji, kto jest zarejestrowany na waszym adresie, może kogoś tam jeszcze macie. My jak pierwszy raz sprawdziliśmy, nam się pojawiło z 10 takich, z którymi nie mieliśmy umowy, a koniecznie chcieli A wpisali się tam, bo pomyśleli sobie, że może później, a może kiedyś i tak dalej. Te tematy związane z odświeżaniem tej umowy, o to, żeby później pilnować tego, żeby wszyscy za to płacili, są bardzo ciekawie. Pani Aneta się pyta, czy jak wykupię to duże szkolenie, to będzie dostęp do takich właśnie szkoleń na Teamsach jeszcze. Tak, tak jak mówiłem wcześniej, te szkolenie na Teamsach, wtedy jest 95% rabat na nie. Tak to zrobiliśmy, żeby wszyscy, tylko że to szkolenie, ostrzegam, ono ma chyba z 16 godzin, więc trzeba poświęcić trochę czasu, żeby obejrzeć, ale musicie je obejrzeć, dlatego że znam tylu ludzi, którzy zmienili swoje biura naprawdę i zmienili sposób podejścia do tego i wreszcie zaczęli normalnie pracować, a nie ciągle po 12 godzin za 100 zł, więc zajmuję się tym szkoleniami biur rachunkowych już tyle lat i wiem doskonale, że tak jak powiedziałem na początku, jeszcze cofnę sobie może do tego. Zobaczcie, jeszcze sobie cofnę. Przepraszam, muszę to zrobić. Nie ma znaczenia, jak ciężko pracują twoi ludzie i jak wspaniała jest kultura organizacyjna, jak doskonały jest produkt, to co robicie i jak szlachetne motywacje. Jak nie macie dobrej strategii, wszystkiemu zagraża porażka. I to jest prawda. To jest prawda, bo jeżeli coś robimy w ten sam sposób cały czas i to nie działa, to proszę Państwa, nie mam jakiegoś takiego wrażenia, że nagle to zacznie działać. Czemu to ma nagle zacząć działać? Jeżeli robię tak samo i nie działa, nagle zacząć nie działa. Dziękuję Pani Aneto. Ale proszę mi wierzyć, że ja to naprawdę bardzo lubię. Tak jak się mnie zapytał Dariusz Duma, który też był na tym szkoleniu i on mnie zresztą tutaj mocno pociągnął na MBA-u i się mnie zapytał, po co ja to robię. Ja robię to po to, żeby nasze usługi, bo my właściwie wszystkie nasze biura to prawie nie mamy konkurencji. Jak coś robimy dobrze i dobrze to wyceniamy <laughs> i jesteśmy w tym świetni, to my nie mamy konkurencji, tak? Nie konkurujemy z biurami, które robią usługi dla 10 klientów, tak? My idziemy w tym kierunku, żeby coś robić świetnie, w wysokiej jakości. Dlatego tak lubimy dzielić się wiedzą, bo wiemy, że to przynosi efekty, bo wszyscy tak powinni robić, tak jak my. Umowa z biurem. Kto, zawarta kiedy, kto, z kim. Oczywiście trzeba to zrobić. Zakres usług, <clears throat> czyli to, co mamy do wyboru. To, co mamy do wyboru, tak? A co możemy mieć, proszę Państwa, do wyboru? Możemy mieć pakiet standardowy i ja o nim mówiłem. W tym pakiecie standardowym mamy <clears throat> adres do korespondencji, mamy rejestrację firmy, mamy przychodzące Wszystkie nasze dokumenty od klienta, zarówno w formie paczuszek małych, jak i listów i tak dalej. Mamy informowanie klienta o tym, że przyszła do niego jakaś korespondencja, jako ważna rzecz, bo to też nam się zdarza. I zachęcam Państwa, jeżeli tylko macie taką możliwość, ważna bardzo rzecz, to jest rabat na korzystanie z sali konferencyjnej. Proszę Państwa, to może się wydawać dziwne, ale część naszych klientów, my o tym nie wiedzieliśmy, zanim nie wymyśliliśmy, że możemy tak zrobić, część naszych klientów nie ma gdzie się spotkać z kontrahentem, bo firma jest w domu i my jesteśmy w stanie nawet dla klientów urządzić pewną rzecz, nawet możemy mu postawić jego baner w sali konferencyjnej, jeżeli klient sobie życzy, bo klienci chętnie za to zapłacą. Oni mają taką potrzebę, nie wiedzą, gdzie ją znaleźć, a jak się dowiedzą wszyscy klienci od was, że możecie mieć wirtualne biuro, a jak będziecie mieć wirtualne biuro, drogi kliencie, to możecie również u nas spotkać się z klientem. Wystarczy zadzwonić, zarezerwować salę, nie wiem, no my w każdym oddziale mamy choćby maleńką, ale mamy salę do spotkań z klientem, która jest tylko do tego dedykowana, tak? Czasami to jest, jak jest małe biuro, to to jest biuro kierownika, gabinet kierownika biura, ale staramy się w każdym naszym oddziale mieć takie też małą salkę konferencyjną. I tą salkę, słuchajcie, okazuje się, że można wynajmować. To nie jest w ogóle, problem. Natomiast robimy dwie rzeczy. Nie dość, że dostarczamy mu usługi księgowe i opiekujemy się jego dokumentami, dostarczymy mu jeszcze wirtualne biuro i on jest z tego powodu bardzo zadowolony, bo nie musi już chodzić na pocztę, a jego irytuje to, bo on w ogóle kończy wtedy, kiedy poczta już zamknięta. A jak zdążę na tą pocztę, to stoi 9 osób i jest zły, bo musi stać w kolejce na koniec dnia. To dodatkowo jeszcze, jak im powiecie, że drogi kliencie, tutaj można wynająć salę konferencyjną, sobie przyjdziesz, Każą mi przełączać na tą kamerę, ja o tym ciągle zapominam. Sobie przyjdziesz, omówisz sobie wszystko ze swoim klientem, my ci podamy jeszcze kawkę, obsłużymy to twoje spotkanie i zapłacisz nam tak, jak jest stawka na rynku. A te stawki na rynku to nie jest 20 zł za godzinę sali, tylko jest bardziej 100. I znowu, prowadząc dla klienta usługi, których on chce i potrzebuje, my wychodzimy naprzeciw, bo mamy dobrą strategię, żeby mu dosprzedawać różne usługi, których on potrzebuje. Ale na przykład my nie dosprzedajemy do tej pory ubezpieczeń, wiecie? Jakoś nie wiem dlaczego się tym nie zajęliśmy, ale rzeczywiście 30 lat mamy biuro, nie dosprzedajemy ubezpieczeń. Proszę Państwa, teraz zrobimy pauzę. Ja bardzo dziękuję Państwu, którzy są na Facebooku, na YouTubie, na LinkedInie. Muszę Wam teraz niestety z całą przykrością podziękować. Taka jest, chociaż pracujemy nad tym, zastanawiamy się, czy nie robić tych szkoleń w ogóle otwartych, a tylko dokumenty wtedy Wam dodawać. Myślimy o tym, jak to zrobić cały czas. Jeśli uważacie, że powinniśmy to trochę zmienić, dajcie nam znać. Mam nadzieję, że ta część, która się odbyła, Państwu się podobała. Podobała się Wam? Jak się podobała, to napiszcie, że się podobała. Proszę. A ja tymczasem bardzo dziękuję i widzimy się za minutkę dosłownie z powrotem już na Teamsach. Dzięki.